Dzień dobry, mamy Dzień Kobiet w Nadarzynie, dzień z Ekstraklasą Kobiet. W tle mecz trzecioligowy, Spalona Mleczarnia Alfa Gostynin właśnie dobiega końca, a z nami są Paulina Krzysiek i Kasia Ślifirczyk, czyli e, główne gwiazdy dzisiejszego dnia. E, powiedzcie dziewczyny, jak oceniacie w ogóle dzisiejszy dzień z poziomu sportowego? Kasia.
E, Było bardzo, bardzo fajnie. E, Dużo, dużo zawodników, e, którzy grają różnymi stylami. Zagrałam w sumie dzisiaj chyba z piętnaście setów, jak nie więcej. Także fajnie było się spotkać i zagrać.
Paulina, powiedz, czy któryś z zawodników e, był blisko wygranej?
No tak, myślę, że dużo zawodników było blisko wygranej, nawet jednemu udało się wygrać, więc nie było łatwo.
Okej. Czyli piątoligowcy troszkę naciskali.
Tak, zdecydowanie naciskali.
No dobra, a powiedzcie dziewczyny, bo niedługo gracie mecz Ekstraklasy. To jest przedostatnia kolejka? To są trzy kolejki chyba jeszcze do końca.
Trzy kolejki. Jeszcze teraz będziemy grać dwudziestego marca e, z Białymstokiem.
Okej. Okay. Jak w tej chwili sytuacja w tabeli?
E, Jesteśmy na siódmym miejscu, albo na szóstym?
Na siódmym chyba.
Aha.
Na siódmym. E, No, trzy, trzy ważne mecze. E, Myślę, że, że, że może jakiś, jakąś sprawimy niespodziankę w meczu z Sochaczewem i z Częstochową. E, No i zobaczymy dwudziestego marca, jak się potoczy e, dwudzie- e, mecz z Białymstokiem.